Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Zagrajmy w klasyki. Kolejna seria Mega Man Legacy Collection. Część pierwsza Megamana będzie ogrywana tym razem. Zapraszam wszystkich do wspólnej zabawy, a więc Mega Man. Mamy tutaj oczywiście sześć części Megamana, wszystkie sobie ogramy. Zaczynamy od pierwszego. Przypominam, że gierka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku na N E S-a oryginalnie wyszła. Tutaj mamy dzięki uprzejmości Capcom, Capcomu e, taką świetną paczuszkę, którą możemy sobie pyknąć. Gierka pozwala nam też na, y, na zapisywanie i ja będę to robił bardzo często. Zobaczycie zresztą sami dlaczego. I od razu też mówię, że na pewno nie będę się za bardzo rozgadywał, bo gierka wymaga tego, żeby się skupić. Nie jest łatwa. Przez cały czas nie jest łatwa, a później jest jeszcze trudniejsza. Także ogólnie będzie śmiesznie. Jeżeli nie graliście w Megamana pierwszą część, może wam się gierka spodoba. Naprawdę jest super, więc polecam. I tak, wybieramy sobie przeciwnika, prawda? Mamy tak, Bombo, Bombmana, Icemana, Firemana, Elecmana, Electromana, Catmana i Gutsmana. Co do końca nie do końca pamiętam, czym był Gutsman. Tak czy jak pierwszy co sobie pykniemy, moi drodzy, to będzie Bombman. I tak, ogólnie tutaj w tej gierce, co jest, co ją mamy, możemy sobie używać turbostrzału. Czasami się przydaje, ale czasami jest bezużyteczne, zależy od momentu. I tak, pierwsze co muszę koniecznie od razu powiedzieć, no pomijając fakt, że tak jak powiedziałem, będziemy sporo zapisywać i wczytywać, to e, ta gierka byłaby o połowę łatwiejsza, gdyby ten nasz superbohater się tak nie ślizgał. Zobaczcie, jak on się ślizga. Co to za kurwa superbohater w ogóle jest? Weźcie rozkmincie. Ma jakiś tam super kombinezon, w którym się ślizga. Tak, że może się spieprzyć w przepaść. Dobry jest, nie? No. Gierka jest hiper trudna ogólnie, z tego co pamiętam. Czasami jest po prostu mega trudna, więc... E, no i to nie będzie tak, że ja przejdę to jakoś, wiecie, czysto. <laughs> O tym możemy zapomnieć. Ale jeżeli ktoś nie grał, to na pewno będę w stanie coś tam podpowiedzieć. Ja na przykład ten etap to w ogóle przechodzę po prostu tak, nie?
I tak, na przykład na takich przeciwników się przydaje to turbo, nie? Bo zanim go normalnym strzelaniem zabiję, to masakra, długo to zejdzie. Ale są tacy bossowie, gdzie w ogóle zapomnij, nie ma sensu. Lepiej jest normalnie pykać w taki sposób. Tak jakby te kulki, kurde, turbo, strzału czasami nie działały czy coś. Ogólnie etapy są bardzo ciężko zrobione na, na ciężkie. To znaczy, no, zobaczycie zresztą sami. <laughs> Nie, gierka jest bardzo ciężka moim zdaniem. O siema. Także tutaj lepiej zapisywać jest i zobaczcie, i zawsze prawie, że, no nie, nie zawsze, ale często od początku trzeba cisnąć. Także tu chciałem wam pokazać, jakie konsekwencje się wiążą z tym, że, że nam się nie uda, ale będę zapisywał teraz i to będę, mówię, będzie to robione często, żeby właśnie nie uniknąć takiej sytuacji jak teraz, że musimy od nowa wszystko cisnąć, nie? Ogólnie typowe, typowe tutaj, poziom trudności typowo polega na tym, że wszystko cię atakuje i musisz, musisz ogarnąć w porę, nie? Albo po prostu nawet nie, nie masz szansy ogarnąć i tyle. <laughs> Chyba że znasz grę na pamięć. Ale jest zajebiście satysfakcjonująca, tak czy siak i bardzo fajnie rozkminiona. E, jak już ją przejdziecie, to jest super. Ogólnie gierka jest dobra, tylko no, mówię, czasami jest tak, takie tru-, trudne momenty są, że się idzie pochlastać. Ale spoko. Także tutaj, gdzie to było? Tu się zapisywało, ja to będę robił non-stop prawie i mam, wiecie, nie, nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie to, ale polecam, polecam sobie przypomnieć, fajnie sobie można paczuszkę kupić wszystkich Megamenów. Tam nie ma sensu na dół po, po to schodzić, to wam od razu mówię, bo więcej oberwiecie raczej niż właśnie jest tego, jest to warte. Spróbuję go normalnie, zobaczymy jak długo mi zejdzie. Ale wydaje mi się, że lepiej turbo tutaj się daje. I to są jeszcze te czasy, takie jakby gierek, gdzie nie są do końca zbalansowane te gry. To znaczy czasami, to zresztą było też widać w Castlevanii moim zdaniem, że gra jest czasami taka za trudna bez sensu, w sensie, że jest nie fair aż. I jest po prostu nie fair, jak bardzo jest trudna, nie?
No ale takie to było. Takie to były czasy. Takie gry się grało. Także polecam, macie tutaj opcję zapisywania, róbcie to często, żeby sobie te żyćka zachowywać. I powinno być git, nie? Ogólnie dla mnie gierki tego typu to jest właśnie przyjemny powrót do tamtych czasów, kiedy to na Pegasusa też w to grałem przecież. E, także. Ale powiem wam, że jak przechodziłem to za pierwszym razem, teraz jak... O, teraz jak wracałem do tego, nie? To kurwa... Tak jak mówię, przez całą grę jest dosyć trudno, często trzeba właśnie to samo przechodzić, bo cię ktoś tam szturchnie, albo ten głupek się poślizgnie, czy coś w tym stylu, nie? Takie tam. Tu można w sumie sobie nazbierać energii trochę. Nie wiem, co on tam mi będzie zrzucał. O. Troszkę można odzyskać życzka. Zależy, co on tam rzuci. Um... Czasami z byle powodu. No to jest najgorsze właśnie, jak widzicie. No, strąci nas jakaś kulka i on spadnie na kolce, czy tam dotknie tych kolców. I jest game. Jest dead, koleś jest dead. Także. No tutaj po prostu ciężko jest. <laughs> Ja nie wiem, co mogę wam więcej powiedzieć. To jest po prostu ciężka gra, nie? Jest ciężka w chuj. Słyszałem, że dwójka jest jeszcze cięższa, jeszcze sobie jej nie przypominałem. Na pewno kiedyś grałem. Na, na milion procent. Zaraz zginę w ogóle. O kurwa, chcę to. Okej. Tam można sobie życie wziąć, ale już za późno dla mnie. Okej, chyba będzie pierwszy boss zaraz. No to nie jest takie trudne. Znaczy może teraz jak będę grał, jak gram drugi raz sobie przypominam, to, to pewnie to łatwiej mi pójdzie, ale za pierwszym razem jak sobie przypominałem, to zobaczycie później, zobaczycie pod koniec gry. Jest najgorzej, jest pod koniec gry. <laughs> To jest po prostu strasznie, ale to musicie zobaczyć na własne oczy, naprawdę. No chociaż mówię, no nie, może nie będzie teraz tak źle, no. Okej, tu trzeba minąć to. Także już przez dziesięć minut pierwsze tego filmu o tej grze cały czas mówię, jaka jest trudna, nie? Zauważyłem. Ale spoko. Oła. Dobra, może przelecę? Przeleciałem, dobra. I tak, mamy bossa.
On chyba jest, na niego chyba warto walić te turbo, tylko że mnie kurwa zabił. Ja sobie chyba wczytam. Trochę mało życia mam, ale powinienem dać radę. I standardowo, no przechodzicie etapy, musicie jak najmniej życia stracić. Ła! Kurwa, taki dobry plan miałem, no. Dobra, spróbujemy tak jeszcze raz. I co jest fajne w tej gierce, jeżeli ktoś nie zna, to no mamy różnych, mamy różne plansze z różnymi bossami, tak? I na różnych bossów róż, różne moce działają dobrze. Na przykład na niego akurat działa normalna broń nasza dobrze. Ale on nam zostawia swoją moc później. O. Którą bierzemy i już będziemy mogli z niej korzystać, nie? Ja sobie kawki łyknę. I tak każdy Mega Man ma jakichś nowych przeciwników. Później nawet mają takich przeciwników, którzy, których em, gracze tworzyli, nie? I wygrali w konkursie i można było zobaczyć swoją, swojego przeciwnika w grze. Ok, teraz lecimy Gutsman. Co to był Gutsman? Ogólnie zajebisty pomysł na gierkę, no i fajna gra po prostu, super. Mimo że, znaczy to jest kwestia cierpliwości w sumie, ja mimo że potrafię się wkurzać i bluzgać sporo, nie? To jak, jak mi nie idzie, to tam bluzgam i po prostu mam to z głowy, że tak powiem. Te nerwy. Kurwa. O. Muszę sobie przypomnieć też. Mimo że się wkurzam, to ja i tak mam taką hipersatysfakcję, jak się później uda, że koniec. Okej, tu pamiętam co było, tu muszę zapisać. Całe szczęście jest taka możliwość. Ja uwielbiam te stare platformówki, mimo że mówię, czasami to już normalnie bym coś bym zrobił. Czemu on się tak ślizga? Nigdy tego nie zrozumiem. Centralnie. Kurwa. Sorry. Także lepiej sobie zapisujcie i wczytujcie, bo żyćko wam potrzebne jest. Czasami. Czasami musicie poświęcić to życie, więc musicie je mieć. Tam jedno na przykład, przy bossie. Ja wam powiem, o co chodzi później z tym poświęcaniem. Przecież to się nie trudno domyślać.
Chodzi o to, że czasami przychodzicie do bossa bez życia praktycznie cały, cali, nie? I musicie mieć to jedno życie, żeby je poświęcić, żeby wam się całe życie odnowiło i żebyście z pełnym życiem poszli na bossa. Bo te energie, które zdobywacie po zabiciu bossa właśnie, no to je macie. Kurde, nie zdążyłem. Muszę to rozkminić, jak to było. To je macie cały czas. Tutaj na przykład bomby. I ja po prostu mogę teraz się zamienić. I już ten zielony pasek ja będę wykorzystywał, więc e, mm, to się odzyskuje tymi niebieskimi kulkami, które się zbiera. Dobra, ci. Jak to było? Ja tu chyba byłem jakoś tak. A dobra, wiem chyba. To też nie będzie chyba w godzinę zrobione raczej. Prawie na bank, nie. Dobra, jak to było? Tu se chyba zeskoczę tak. I, i to samo, co samo, co w Castlevanii, widzieliście? Jak normalnie grawitacja pięć miliardów trzysta przypierdzieliła? Jak, jak po prostu bezczelnie spadł, tak. Po prostu spadł. Nie wiem, nie ma takiego słowa, które by to, by to wyraziło, jak on spadł tam. Tak po prostu, kurde, nie? Po prostu nie, że ojej, tylko po prostu on tam, on tam, w, w, on wpada tam po prostu, nie? Jego to ciągnie go tam po prostu, no, w dół. Tak spadł. I mówię, czemu on się tak ślizga? Co to jest za super bohater? Co to za specjalny, kurde, ten kombinezon, który sprawia, że on się tak ślizga? Co bzdura jest? No, to będzie do rozkminienia, coś czuję. Jak to było, kurwa? No to rozkminię. Widzicie, Megamana pierwszego sobie przypominałem, a to nagrywanie zostawiłem go sobie ostatniego, bo pamiętam, że był przesadzony, najtrudniejszy. Kurwa, jeszcze się odrodziło jakieś łajzy. No, tylko żeby się nie wkurzyć, czasami reset game nie dać. Albo nie zapisać w momencie, jak on spada, bo się zapisze. Normalnie. Wtedy heja, banana. Chodź. Tu chyba na dół muszę zeskoczyć, na tego. I tu mógłbym. Ja to jakoś tak robiłem, że szybko to robiłem. Na dół zeskakiwałem. Że jakoś tam bez pieprzenia się. A chyba nie tym razem. No jak on tam spadł? W ogóle, mówię, jak kamień w wodę. Nawet nie, nie zdążyłem nacisnąć skoku. No. Także ogólnie, ja ogólnie tą grę polecam, ale musicie mieć, kurde, dobry dzień. W sensie, że nic was nie ruszy, bo może wam się dzień zepsuć. <laughs> Z tą grą. Jak to kurwa było? Nie, tak nie.
Dobra, zejdziemy na tą niższą. I tu jakoś przeskakiwałem od razu chyba. No ja jebie, nie? Cii. Mówiłem, miałem nic nie mówić, za dużo nie mówić. Kurwa mać. Podczas grania w to, ale z przyzwyczajenia już. No to i tak nic nie zmienia, muszę zrozumieć, jak to było. Jak tam zaskoczyć? Ja muszę wskoczyć na tą najniższą, albo przed tym, jak ona się otworzy, albo po, zaraz. Ja pierdolę. No. Kurwa, nie za szybko trochę. Dajcie luzu trochę w tej grach. <laughs> Nie, kurwa, jeszcze spadł. Przepaść. No muszę chyba zapisać. Nie, dobra, zostaw, zostaw. No bez jaj! To bez przesady, że nawet nie, nie kurwa, nie, on nie zdąży, on skacze tak jak taka pała, ale jak ma spaść w przepaść, to się spierdala tam wręcz. Nie? To musi się idealnie wyczuć, kurde, czas. I teraz jakoś... Kurwa mać, nie wiem, nie? Skacze tak, kurde, jak balerina jakaś. Ślizga się. Dobra, nie doskoczy tak. Czyli nie tak. Może te odcinki też zrobię dłuższe, albo będę je ciął, kurde, bo przecież to jest niepojęte. O. Nie, to będzie trzeba wyciąć. Przecież to można chujeć taką nogą, nie? Nie, tak nie będzie. Teraz mogę chyba zaskoczyć na ten najniższy. No kurde! Nie widać, kiedy to jedzie, tak zanim on się tam rozpędzi i skoczy, to... Brawo. O, prawie, kurwa. Dobra, będę drugi raz się męczył. No jedź, że tu kurwa, muszę zapisać teraz, chyba, że szlak tu trafi, no nie! No kurde! Zapisałem w takim momencie, że chuj. Jeszcze gorszy. Nie wierzę. Nie, to szkoda wycinać, kurde, ja to przyspieszę po prostu i będzie break z tego. No to jest kurde beka czysta. Co tu się dzieje, nie? Ale to za długo trwa po prostu, więc ja to przyspieszę i zostawię normalnie. A to na dole nie jedzie czasem? Kurwa, gdzie to na dole jest? No ja jebie. No spierdoliło mi znowu. No i się ześliznął na tych swoich, czemu on sobie to wysmarował te buty, kurwa, przed tą misją? No nie. No już dobrze myślałem, coś znowu popierdzieliło. No. Kurwa mać. Idę, nie, kurwa, idę stąd.
Gdzie to jest to na niżej, no? Dobra, zaszedłem. Dasz radę. Kurwa! Już miałem zmienione. Dobra. No w końcu rozkminił, jak to zrobić. Tylko że oczywiście zajebisty wyczucie czasu. Man. Zajebisty wyczucie czasu, man. Jestem. No ja się ześliznął w tych swoich gównianych butach. No kurwa macie. Komedia. No, no i kurwa to skoczył jebany. Dobra. Za szybko, o kurwa. Jest! Jest! I ten, i ten moment, który nacisnąć guzik start czy select przez chwilę takie, ten, dobra, zapisałem. Także jak widzicie, moi drodzy, zabawa jest przednia. No, zapraszam was do następnych odcinków, bo na pewno będzie śmiesznie. Dzięki wielkie, że wpadliście. I do zobaczenia w następnych odcinkach, mam nadzieję. Na razie.